Witam serdecznie w Popkulturze, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj będzie o grze komputerowej This War of Mine. Dawno nie było popkultury i ostatnio tak zaczęłam Wam wrzucać i wrzucać, bo pomyślałam sobie, że się podzielę takimi różnymi kwestiami, które, e, które lubię, które jakoś tam grywam, albo oglądam, albo czytam, albo różne takie rzeczy, a grze, gry komputerowej w tym zestawieniu nie było. Więc pomijając te wszystkie kłótnie, jak to, jak to kobieta może grać w gry? No może grać w gry, czasami grywa nawet. Natomiast jakby, jakby tam profesjonalnym graczem to się nigdy nie, nie chciałam nazywać ani niczym takim. Natomiast są pewne tytuły, które uważam, że są godne uwagi, nawet jak ktoś sobie tak coś włączy raz na jakiś czas. Ten, ten tytuł to raczej to nie jest nic w rodzaju Angry Birds ani Tetrisa, raczej wręcz przeciwnie. Raczej to gra, która ma e, symulować emocje, symulować jakby empatię nawet bym powiedziała. Jest to ciekawy tytuł, a jeszcze ciekawszy dlatego, że zrobiony w Polsce, więc nie tylko Wiedźmin, mili Państwo. This War of Mine zostało wyprodukowane przez eleven bit Studios. To jest, to jest świeży tytuł, żeby nie było tak, że wam jakieś straszne staroci odgrzebam, z, dwa, z zeszłego roku właściwie, dwa tysiące piętnasty. On wyszedł i na konsolę, i na peceta, i na komórki jest jakaś wersja i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu do wyboru, do koloru. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie w to pograć, to naprawdę ciężko Wam będzie znaleźć argument, jakiś, jakąś wymówkę, że nie, bo to raczej to nie jest jakoś tam ani specjalnie wymagające sprzętowo, ani nic takiego. O co tu chodzi? To jest taka gra, w której yy, yy, to jest gra o wojnie. O wojnie, tylko że z zupełnie innej perspektywy. Tylko że właśnie mam takie czasami wrażenie, że po prostu jak my Polacy się za coś zabierzemy, to po prostu patrzymy tak zupełnie z innej perspektywy. Staramy się patrzeć na out of the box, jak to się mówi, czyli po prostu zupełnie z innego podejścia. I to właśnie coś takiego, to właśnie ta, ta gra właśnie coś takiego prezentuje, bo jak mówimy gry wojenne, to od razu sobie wyobrażamy, że prawdopodobnie jesteśmy jakimś żołnierzem z jakimś wielkim karabinem, tam chodzimy strzelać i po prostu wybieramy sobie tylko zestaw broń, naboi, chodzimy i zbieramy apteczki. No właśnie nie. Dlatego, że ta gra skupia się na czymś innym. Skupia się na tym, że em, jakby na życiu ludzi, cywilów, którzy są w zrujnowanym mieście i muszą przetrwać, muszą przetrwać za wszelką cenę. Um, I to przetrwanie za wszelką cenę bardzo dużo ich kosztuje, dlatego że mamy tam, mamy tam różnych bohaterów, znaczy tych bohaterów mogą się zmieniać, mamy pewien, pewien budynek, który, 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 w którym są różni ludzie, oni przychodzą, czasami nas proszą o, proszą o pomoc, czasami nas, nas proszą o schronienie, musimy się zdecydować, czy możemy udzielić im tego schronienia ze względu na nasze zapasy, czy chcemy się z kimś podzielić, mimo że sami możemy być, że nasi jakby podopieczni mogą być głodni i jeżeli czegoś nie zrobimy, jeżeli złamiemy pewne moralne zasady, jeżeli zabijemy, dlatego żeby się obronić nawet, że zabijemy po to, żeby zdobyć jedzenie, kogoś okradniemy, szczególnie kogoś chorego albo, albo także w ciężkiej sytuacji, to po prostu bohaterowie, którymi powiedzmy się opiekujemy, no dostaną na przykład depresji, albo się powieszą, albo po prostu yy, zabiją kogoś innego z naszej grupy, albo po prostu ukradną wszystko i uciekną. Yy, są tam takie różne sytuacje, z którymi się nie spotykacie nigdzie indziej, czyli po prostu taka reakcja jakby zwykłych ludzi, przynajmniej taka no, próba reakcji, taka próba symulacji zwykłych ludzi na tak drastyczne, na drastyczne y, y, warunki, jaka, jaka, no, jakie stwarza wojna, tak? Wojna, oblężenie. Ta gra była inspirowana w ogóle przez oblężenie Sarajewa, więc, y, więc jakby no, czuć klimat trochę tamtych lat, y, y, czuć właśnie klimat tej, tej y, europejskiej wojny, tak byśmy to nazwali. Um, nie ma tutaj jakby za bardzo jakichś technikaliów, więc yy, yy, znaczy nie to, że w tym momencie po prostu też sobie chodzimy, że z internet i Wi-Fi po prostu w oblężonym mieście, no ale tutaj nie, yy, musimy się skupić na jakby na takich podstawowych jakichś yy, yy, elementach technologii, czyli yy, no bo ta gra to troszeczkę jest taka strategia. Niektórzy ludzie tak złośliwie nazywają je wojennymi Simsami, no bo jest po prostu jest jakiś dom, który trzeba jakby zabezpieczyć od, od zimna, zbudować sobie piecyk z jakichś tam gratów, jakąś tam, jakąś kuchenkę, coś tam zorganizować, pewne tego typu kwestie, więc są tam jakieś takie simsowe elementy, ale nam nie, nie, nie trzeba zajmować się ani łazienką, ani niczym takim. No, trzeba ich karmić i kłaść i spać. Więc, więc no jest w tym trochę prawdy. No i właśnie są, spotykam, spotykam się z takimi problemami, tak? Spada śnieg, no i, i co my robimy z tym biednym, biednym mieście? Zamarzają, zamarza nam woda w rurach, czyli pokazane pewne problemy, z którymi ludzie w takich sytuacjach się zdarza, zderzają i mimo wszystko no, muszą sobie z tym radzić. I to jest ciekawe. Oczywiście, że to nie jest jakoś tam, to nie jest jakaś taka wielka, niesamowita wizja, która was y, może, znaczy nie wiem, no, są ludzie, których to porusza do głębi, ale to, to nie chodzi o to, że w jakimś stopniu to jest zapis um, traumatyczny jakichś wspomnień, y, tylko pewien rodzaj symulacji, podejście do wojny w grach komputerowych zupełnie z innego, z innej perspektywy. Um, Do tej gry doszła, doszła taka niedawno taka, taka, taki dodatek, który jest w ogóle to rzeczywiście straszny, o, z dziećmi, bo na początku tam byli sami dorośli, a teraz są dzieci. Te dzieci po prostu w tej wojnie, Boże, a rodzica mi zabili, a coś tam. I one po prostu nie potrafią sobie znaleźć miejsca. Co tutaj zrobić z dzieckiem, jak się, jak, jak, jak zadbać o dziecko, żeby się dziecko nie nudziło podczas wojny, to jakieś naloty, tu coś tam, więc to um, naprawdę, naprawdę to jest ciekawe, żeby zerknąć. Um, Ta, ta gra stawia bardzo dużo pytań, pytań, na które musicie sobie sami odpowiedzieć. Pytań, no bo są ludzie, którzy po prostu w nią grają i tam, a tam depresja, nie depresja, to tam, tam idziemy, mordujemy. A są ludzie, którzy po prostu jakby starają się w tą grę wejść, jakby wejść w, w te postacie, tak żeby jak najbardziej działać w, według naszego jakby kodeksu moralnego, jak daleko jesteśmy się w stanie posunąć w, w sytuacji zagrożenia nas, naszej rodziny, więc to, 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 to jest ciekawe. Um, Ja myślę, że po prostu jeżeli lubicie tego typu gry, które nie są tak strasznie trudne, które nie zajmują tak strasznie dużo czasu, bo tam jak się, jak się weźmie jakąś taką małą rozgrywkę, to godzinka, dwie godzinki można skończyć.
Um, jak się ma szczęście, się po prostu to, to rzeczywiście tam ogarnie. Natomiast no jest ciekawe po prostu to spojrzenie. Jeszcze jest taka opcja, że tam w ciągu tam dnia tam, tam mamy ten cały dom, tam sobie ten dom mamy, tam, tam coś tam gotujemy, coś tam uszczelniamy, tam dziury po bombach, <clears throat> jakieś takie rzeczy robimy. A w ciągu nocy po prostu wyprawiamy się na to, żeby po prostu zgromadzić jakieś zapasy, zapasy czy jakieś materiały, no bo z czegoś musimy te, te nie wiem, chociaż czymś piecu napalić, bo jest zimno. Yy, a żeśmy wszystko spalili łącznie ze wszystkimi meblami. Yy, I my po prostu spotykamy się właśnie z różnymi sytuacjami tam gdzieś tam na zewnątrz, bo tam może, może możemy nie wrócić. Największą, yy, na, ta gra kończy się, znaczy ta opowieść, jedna z tych opowieści, które tam jest dostępna, kończy się po prostu jak przetrwamy wojnę. Tam nie ma jakichś takich ani żadnych punktów, ani żadnych leveli do zdobycia, ani niczego takiego. Przetrwasz albo nie przetrwasz, to jest tylko, tylko tyle. Jak nie przetrwasz, to gra się kończy wtedy, jak ci wszyscy umrą. <clears throat> Więc to, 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 to jest trochę takie, trochę takie ciekawe. To też jest ciekawe, że jeżeli jesteście graczami i gracie w różne rzeczy, sobie tam strzelacie, zabijacie, mordujecie, no bo większość gry, gier na tym polega, umówmy się. To, to jest taki, taki trzeźwy kopniak, sobie na to popatrzeć i, i, i że tak powiem, zerknąć, dotknąć. Ja kiedyś nawet miałam taką, taką opcję dawno temu, dawno, dawno, dawno temu, bo byłam zafascynowana podejściem do tej, tej gry. Bardzo ją lubiłam, znaczy lubiłam, to znaczy to był taki ciekawy tytuł, to było to, to było to, że to był ciekawy tytuł, bo to lubić grę o tym, jak to ludzie dostają depresji, bo są głodni, to, albo kogoś właśnie tam stracili w wyniku tam samobójstwa, to trochę, trochę, trochę tak brzmi psychopatycznie, ale chodziło bardzo, że po prostu ona, ta gra jest wciągająca. I nawet tam można grać jakiś gameplay na YouTubie, ale ja za mnie gameplayer jest bardzo słaby, bo ja gram w sumie może w trzy czy cztery tytuły. Ja bardzo rzadko tam coś, ja nie mam na to czasu za bardzo, ale yy, polecam, polecam. Jeszcze jest taka, jeszcze jest znowu taka kwestia, którą ta gra porusza. Yy, jak mówię tak chaotycznie, to, to, yy, to nie do końca taki był cel te, tego odcinka, ale ta popkultura zawsze jest taka trochę chaotyczna. Um, więc w tej grze jest opcja, że możemy sobie na przykład zobaczyć, bo pojawiają się, mamy różnych bohaterów, oni nas przychodzą, musimy się nimi opiekować. No i jest sytuacja taka, że mamy na przykład człowieka, który był kiedyś fotografem, no i jakie on ma przydatne umiejętności w czasach wojny, kiedy właściwie, no jeżeli ktoś był policjantem, jeżeli ktoś był strażakiem, jeżeli ktoś był kucharzem, no to jeszcze, tak, lekarzem, ale jeżeli ktoś na przykład właśnie miał takie zawody, to jakie umiejętności, co może z siebie dać, żeby pomóc grupie? To są, to są takie właśnie ciekawe pytania, jak ci ludzie się znajdują. I właśnie czasami, znaczy to jest oczywiście zautomatyzowane i w jakimś tam stopniu uproszczone, bo to też nie chciałabym Wam opowiadać, że ta gra po prostu tworzy przed Wami jakieś takie niesamowite horyzonty.
Ale myślę, że warto po nią sięgnąć. Warto po nią sięgnąć. Um, to jest, to jest, to jest, to jest platformówka taka w ogóle. Zresztą tak jak gadam, to widzicie. Do tego jeszcze jest w ogóle chyba wydali grę planszową, czy mieli, mieli plany wydania gry planszowej. Czy gra planszowa, to mi się wydaje, że jakoś niekoniecznie, już w ogóle spłycała temat, bo jeszcze gra komputerowa po prostu są pewne dialogi, są, nie, są pewne opisy, które można przeczytać, gdzieś tam gdzieś to w głębiej wdrożyć. A, a, a gra planszowa to tak jakoś niekoniecznie. No i to też jest właśnie, właśnie fajne, bo zawsze po prostu te wszystkie wojenne tematy to tam cywili nie ma. Tam cywili nie ma nigdy. Chodzicie w jakimś tam Battlefieldzie czy w Call of Duty, tam nie ma żadnej cywili, tam się idzie i, i się tam zabija tam. Potem strzałka nad tym, nad tym panem, to tam trzeba go strzelić. A yy, gdzie, gdzie ta cała okropność wojny? Ta okropność wojny właśnie nie, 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 to nie są właśnie militaria, tylko ci cywile zostawieni właśnie na pastwę losu bardzo często, bardzo często w pułapce, bardzo często przerażeni, gdzieś tam są dzieci. Więc to fajnie mm, pokazać inną perspektywę. I nawet w takim medium, y, które jest uważane takie, no, no opinie mam, są mieszane na temat gier komputerowych. Ale y, This War of Mine pokazuje jakiś taki kierunek, że gry komputerowe to nie jest tylko wyżynanie bez sensu, tylko to ma jakieś, to może czegoś uczyć, to może coś pokazywać, może pokazywać inną perspektywę. Bo właśnie o to chodzi, nie? Bo wojna jest straszna i trzeba pokazać, że jest straszna, a nie, że to jest tylko wyłącznie zabawa. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie, buziaki, papa.
Już mam łom zrobiony. On się szybko zrobił. Tu jest. I teraz ten pan może otworzyć łomem drzwi nad wanną. Kto by je zamykał? A ja nie chcę jeszcze nikogo zabijać, bo na razie wszyscy... Na razie nie mamy nawet łóżka, to co będziemy mordować ludzi. Taki biały plemnik z, jakim, z, z jakąś kamerą, to jest istotne, to jest chyba filtr do wody. Przyszedłem zmęczony, mam znowu fajne rzeczy, mam mnóstwo desek i kalkulatorów. Nie możemy zrobić kolejnego łóżka. Jestem nieszczęśliwa. Zabrali mi jedzenie, a ja ci zabiorę więcej, stary. Otwieram lodówkę, w lodówce oczywiście są kalkulatory i deski. No przecież to jest oczywiste. I wszyscy są tacy zadowoleni. Czemu on jest zadowolony? Ten ciągły ostrzał snajperzy brak sprawiają, że człowiek ma ochotę ukryć się i płakać. Dlatego jestem zadowolony. To wszystko ma sens. Ui! Już nie mamy puszek. No, nie mamy też problemu. Już nas nikt nie ukradnie. Zrobimy sobie taką ucztę ze szczura i marchewki, że całe osiedle nam będzie zazdrościć.